Cześć, siemaneczko, witajcie, z tej strony Kacper, a ja witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, czyli na kanale Mafia Kujawy. E, tak, w dzisiejszym odcinku możecie się spodziewać tego, że to jest... Możecie być zaskoczeni tego, że się pojawił ten odcinek w ogóle teraz, no bo jak wiecie, na kanale nagrywałem już około lub ponad nawet trzy miesiące. To jest dosyć e, długim okresem. Zdecydowałem się na nagranie tego odcinka, gdyż po prostu chciałem się dowiedzieć, czy ktoś jeszcze żyje na tym kanale, czy ktoś chce mnie obejrzeć, czy ktoś jeszcze pamięta w ogóle o mnie. Ehm, wiem, że przez ostatni czas nie było w ogóle właśnie materiałów, a kiedy były, to było ich bardzo mało. Ehm, ale po prostu chciałem do tego wrócić. Miałem ostatnio dosyć sporo zajęć, dlatego nie nagrywałem w ogóle. W ogóle mnie też zniechęciło trochę to nagrywanie. E, I też zajęcia, wiecie, nowa szkoła, trochę roboty też było, no i tak dalej. Więc, yy, no, była ta przerwa taka ponad trzy miesiące, jak mi się wydaje, dobrze. E, lecz powróciłem. Jak wiecie, zbliża się teraz okres zimowy, okres świąteczny, czyli tego cudownego czasu, e, w którym Mikołaj przychodzi do was i daje wam prezenty, no i wiecie, no jest ten klimat taki świąteczny, rodzinny w ogóle, to wszystko. No i głównie właśnie e, chciałem nagrać ten film, by zobaczyć, czy ktoś będzie chciał mnie jeszcze oglądać, bo gdyż chciałem sobie po prostu wrócić na tego YouTube'a, bo jednak, jednak zostaje coś w głowie, że, że, że jednak to było coś fajnego, coś, co chciało się robić. Um, I po prostu no, zdecydowałem, że chciałem, chciałbym wrócić, chciałbym to znowu kontynuować. No ale to decyzja należy do was, czy ktoś w ogóle jeszcze się odezwie. Jeżeli ktoś się odezwie pod tym filmem, no to yy, będę próbował dalej nagrywać, a jeżeli nie, no to po prostu już skończę z tym na dobre, chociaż naprawdę będzie mi szkoda. Gdyż no po prostu ciekawie mi się to robiło, nie? Muszę przyznać. No jak widzicie, tutaj mam fajny zestawik, klasa z, agri, z agritechniki. Widzicie, się już trochę plączę, bo jednak się długo czas, dużo czasu nie nagrywało, ale myślę, że wróciłoby to, gdyż po prostu no, no się już trochę nagrywało i się ma to coś już w głowie. Eee, byśmy kontynuowali sobie jakieś serie, mam teraz fajnego save'a z polskiej wsi, mam save'a oczywiście na oryginalnej mapce, dalej gram na nim, kontynuuję go eee, i byśmy dalej sobie kontynuowali tą serię. Więc ja czekam tylko na wasz odzew, co chcecie, więc jeżeli macie również jakieś pomysły i byście chcieli dalej prowadzić ten kanał, to możecie podać jakieś nazwy gier fajnych, które mógłbym nagrywać, czy, czy jakieś serie. Eee, więc co? Ja mam nadzieję, że jeszcze do zobaczenia, że się zobaczymy w następnym odcineczku. Więc co? Na razie trzymajcie się i cześć.